Wszystkiego najlepszego. Wiecie, chciałbym wam coś pokazać. Przede wszystkim swoją perspektywę. Szczegóły, detale. Rzeczy pozornie nieistotne, niewidoczne. Bardzo często nawet niezauważalne pod napływem tak wielu bodźców. A jednak takie, które są dla mnie ważne, potrzebne. Rozglądam się czasem wśród ludzi i mam wrażenie, jakbym nie mógł się wtopić w tłum, dostosować się. Spoglądam tam, gdzie inni nie patrzą. Boję się tego, czego każdy jest pewien. Wierzę w coś, w co nikt się nie ośmielił. Chciałem, aby moje siedemnaste urodziny były inne. Moje. Własne. Podsumowujące miejsce, do którego do tej pory zaszedłem. Każdy element tej długiej, nietypowej drogi, pełnej wzniesień i spadków, zakrętów i rozwidleń, zniszczeń i napraw.
Too intoxicated
Przez cały czas mam w głowie myśl, że mogłem przecież zrobić więcej, osiągnąć więcej.
them. Nothing but unstable.
Ale pomimo tego wszystkiego, zawsze po tym przypominam sobie, że musiałem moje życie przeżyć,
Bring ashtrays to the table, and that's about the only information.
doświadczyć.
Aby być tu, gdzie teraz. Świadomym i szczęśliwym. Po prostu.
Please don't try to kiss me on the sidewalk, on your cigarette break. I can't afford to love someone who isn't dying by mistake in Silver Lake.